Elo, elo, ja jestem Michał B S, a dzisiaj pokażę wam, znaczy przynajmniej ja będę sobie dla mnie, które są bardzo najładniejsze skiny z tych, co mam. Dobra, no to pierwsze na pewno jest ultra wiertniczka. Ona jest bardzo ładna. Może top dziesięć zrobimy? No może, może top piętnaście. Na pewno Bibi Heroska, no ona jest mega O P. To tak sobie przeglądam. Do Kruka mam dwa skiny. Nocny Mecha, Kruk i ten Feniks. To są naprawdę dobre skiny, ładne mega. Ten Feniks to jest taki jakby na dzień, a ten, ten nocny to jest taki w nocy. Dlatego no. No do El Primo raczej nie, a tutaj do Jess też nie. O, tutaj Leonard Carl. To będzie już następny. Czyli już mam raz, dwa, trzy, cztery. To będzie piąty skin. Do Rico bym strażnika Rico dał. Bo za wiele ten, o ten poprzedni mi się nie podoba, naładowany. Dlatego no, może tak być. To, to już jest szósty. Do tutaj Horus będzie, bo, bo on jest naprawdę bardzo dobry. Do Nity raczej nie. O, do Mortisa buntownika na pewno trzeba. Do Bulla, o, Viking Bull jest według mnie naprawdę bardzo ładny. Może jest najładniejszy na pewno skinów, których mam do Bulla, czyli Viking, pomocnik i dziesięć lat barbarzyńcy. No dobra, no to klikamy. Do Pam nie mam skina żadnego. Do Majka nie podoba mi się, do tego nie. Do Barleya, o. Klonowym mi się bardzo podoba, naprawdę dobry jest ten skin. Bo te inne Barleje to są takie, ale ten mi się podoba. No, dobry jest ten skin. O, do Max Street War'ów może, no też jest w takim fajnym stylu, takim, no nowym, że tak powiem. A no można tak powiedzieć to. Dobra, o, na przykład do Colta Korsarz na pewno. No, Korsarz to musi być, nie mogło go zabraknąć. Serenadowy, w ogóle dzisiaj są walentynki. Tego na pewno taki skin. Do Piper też Piper Amor. Mamy pięknie, pięknie. No do B mega chrząszcza B. Na pewno dam. Do Leona jakoś zbytnio nie, do Sandy też nie, do Colette też nie. Tary też zbytnio nie, do tego też nie, do tego też nie. Do Byrona też nie. No to do zły Jean może być, bo on jest naprawdę ładny. No i jeszcze może ten skin, bo on jest bardzo tani, a ładny, nie? Do tego no co?
Policzcie sobie może. Albo w sumie policzcie sobie w komentarzach. No bo ja tam pewnie napiszę. No i co, to by było na tyle w tym odcinku. Elo.